Maszynista jest ostatnią osobą, która może zapobiec lub zmniejszyć skutki wypadku, katastrofy. Hamujemy i to i wtedy następuje taka chwila niemożności. Już nic więcej nie możemy z tym zrobić. Tak? Widzimy, że tu wchodzi człowiek, zwierzę. Nie możemy już z tym nic zrobić. No, jedyne co to
Czekać.
czekać, jeżeli jest to coś, co nam nie zagraża, ale czasami jest to ciężarówka, no i wtedy nie ma tu na co czekać.
To co?
Wtedy trzeba się ewakuować do przedziału maszynowego, kłaść, położyć na podłodze i, i liczyć na to, że się nic nie wydarzy. Są dwie szkoły takie właśnie, jak reagować. Jedni, którzy teoretycznie oczywiście, bo póki nikt tego nie sprawdzi i oby nie musiał, to do końca pewnie sam nie wie, jak zareaguje.
Mhm. Mhm.
Ale zawsze część maszynistów mówiło, że idzie w drzwi i na poręcze, że, że, że jeżeli ta, ta prędkość jest na tyle jeszcze rozsądna, że można wyskoczyć z lokomotywy i, no i liczyć na to, że jakoś się szczęśliwie upadnie.
Że na zewnątrz? No. Okej.
Wolą takie rozwiązanie niż zostać tutaj w blachach, no bo przy jakiś, jakimś większym uderzeniu, no niestety tam przebywanie wiąże się z tym, że jest się dalej od strefy zgniotu, ale jednak te wszystkie urządzenia, które są tam montowane, bo bardzo często też zrywają się ze, ze śrub, z podłogi i tam też się może dużo rzeczy poprzesuwać, a jak widzimy, miejsca tam za wiele.